Jak wielu zauważyło, jest spory szum wokół witryny Zbawienie, forum Zbawienie i szum ten jest spowodowany naszymi badaniami, które prowadzę ja i Mariusz, i te badania wykazują nam pewne niezwykłe rzeczy. I chcemy te w serii kilku takich pogadanek wyjaśnić, o co tutaj chodzi. Jaki jest problem? Jest problem taki, że udało nam się znaleźć pewne zjawisko. Ziemia jest pusta w środku i chcemy to w jak najbardziej prosty sposób, zrozumiały nawet dla każdego przeciętnego człowieka, wyjaśnić. Nigdy byśmy się nie spodziewali, że kłamstwa szatana idą znacznie dalej, są tak daleko zaawansowane, niż się spodziewaliśmy, a przecież znamy już ich olbrzymią ilość. Mamy więc dwie możliwości. Nazywamy agartą wnętrze Ziemi, jej środek, i mamy drugi dylemat. Gdzie my mieszkamy? Czy w środku Ziemi, czy też na zewnątrz Ziemi? A więc zwracam się teraz do Mariusza, który jest na telefonie i pierwsze pytanie, Mariusz, w jaki sposób zainteresowałeś się tym właśnie tematem?
Ja się, znaczy może tak, na początek to witam wszystkich, którzy będą słuchać i oglądać ten film. I chciałbym właśnie powiedzieć, że tak, znalazłem ten temat, który znalazłem na jednym blogu, to był blog BBC. I na tym blogu po prostu był ten temat wyjaśniony, zrobiona grafika, że Ziemia jest pusta w środku i tam jest takie słońce swojego rodzaju. Materiał był dość dobrze przygotowany, było trochę argumentów i to takich dość poważnych, dowodów, już nawet nie argumentów, ale dowodów, które wskazywały, że to jest prawda. Ja zacząłem to drążyć, zobaczyłem animację komputerową tam na YouTubie, no i zacząłem temat rozważać po kawałku. Mało tego, co ciekawe było, że również było tutaj poparcie Biblii. I tutaj była przetłumaczona werset po wersecie część pierwszego rodzaju, pierwszej księgi rodzaju z Septuaginty, a więc ten oryginalny, znaczy to jest tłumaczenie greckie, ale one są bliższe oryginałowi niż teksty masoreckie. Ale wszystko to razem mnie bardzo zaciekawiło I postanowiłem coś z tym zrobić. I w sumie ten temat nie był wyciągnięty przeze mnie, jakby odkryty, tylko po prostu przez BBC Poland, bo taki ma po prostu internetowy nick.
Czyli inaczej mówiąc, udało Ci się zebrać sporo interesującej wiedzy. No jaki był następny krok? Co zrobiłeś z tą wiedzą?
Stwierdziłem, że temat jest bardzo ciekawy, frapujący, a nawet można powiedzieć szokujący. Dla mnie nie było problemem zrozumienie, że ona jest pusta w środku, bo wystarczyło tylko przelecieć to, co było na blogu BBC. I tutaj nie było jakby dyskusji, ale zawsze jest taka zasada, że jeżeli jakiś pogląd jest, to trzeba go dać na jakieś szersze forum, aby inni po prostu mogli się wypowiedzieć, aby po prostu zweryfikować tą argumentację, te dowody. Niestety dowody były dość niedwuznaczne, ale zawsze mnie ciekawiła reakcja. Cały pies pogrzebany polega na tym, że reakcja zawsze zdradza, czy ktoś ma dowód, czy go nie ma, co pisze, jak pisze, jak zadaje pytania, jak się odnosi.
Czyli inaczej mówiąc,
Skąd dowody, czy ma. Po prostu ma albo ich nie ma. I to jest taka bardzo dobra weryfikacja. I poszedłem na forum biblijne ogólnopolskie. O to ci chodziło?
tak, w końcu co my robimy, rzucając taki temat na forum? My po prostu zaprzęgamy do pracy ludzi, którzy szukają nam pewnych słabych punktów i za owe poszukiwania jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. No kontynuuj, Mariusz.
No właśnie. No i na tym forum była odpowiednia reakcja. To było forum biblijne, to jest bibliaweb.pl. No i co się tam stało? Tam się stało co? Tak po pierwszych, powiedzmy, paru stronach to tak specjalnie nie wiedzieli, jak do tego podejść, ale od szóstej strony rozpoczęła się wojna światów. To była mordercza walka. To jakbym komuś, przedstawiając swoje argumenty, znaczy dowody, jakbym komuś przypalał żelazem stopy. To jest adekwatny odpowiednik. Cała armia przeciwników skoczyła do gardła jak wściekłe psy. I można to prześledzić, ponieważ ten temat istnieje jeszcze na tym forum. I na moim blogu jest właśnie link do tego forum, gdzie temat jest przewalcowany. Ale to jeszcze nie koniec. Ten temat został na tym forum zablokowany na 6 dni po takim już po prostu decydującym argumencie, kiedy padły już Fotografie, które ściągnąłem z Google. Google się okazuje, ja to skopiowałem wszystko, pokazuje dziury na biegunach, otwory. Bo to była cała bitwa. Wszyscy wojowali o te otwory, że ich nie ma. Natomiast kiedy padł ten jeden z ostatnich argumentów na forum w postaci właśnie fotografii Google w odpowiednim, znaczy nie powiększeniu, tylko pomniejszeniu, one były bardzo wyraźne. No i po prostu od tego momentu taki jeden z administratorów zamknął to, otworzył to po 6 dniach, ale później po 6 dniach, czyli ty otworzyłeś swoje forum i można było ten temat kontynuować.
No, temat się rozwinął nieźle. Poczytność była i jest nadal wręcz oszałamiająca i po prostu nastąpił kolejny problem. Zaczęli się pojawiać ludzie, którzy po prostu zaprzeczali dla czystej tak zwanej sofistyki, czyli zaprzeczania bez jakichkolwiek powodów i muszę przyznać, było z tym wiele problemów i nadal jest, dlatego że jakoś tak się trafia, że z tego źródła, z którego my korzystamy, z naszej wiedzy, jakoś wszystko okazuje się prawdą, a tymczasem inni próbują kłamać i oszukiwać. Czyli dzięki temu temat się rozwinął na skalę, jakiej się obydwaj nie spodziewaliśmy. No ale kontynuuj, Mariusz, jak to było dalej? Jak żeśmy się przenieśli do nas?
Tutaj wraz z BBC myśmy po prostu kontynuowali temat, było armia argumentów. Już ja tylko w sumie ich jest około 30, to tak liczyłem z grubsza, przygotowując się do tej rozmowy. Natomiast ja w tej części omówię tylko kilka.
Mhm.
Kilka argumentów. To są takie ciekawostki, które po prostu są mało znane z racji tego, że pochodzą z rosyjskojęzycznego internetu i po prostu trzeba znać rosyjski, żeby to przetłumaczyć na polski. Ale ja to zrobiłem i to jest wszystko w tym temacie pustej ziemi na twoim forum. Ale i teraz w sumie dzisiaj nie omówimy tych wszystkich 30, czy tam około 30 argumentów, znaczy dowodów pośrednich i bezpośrednich. Natomiast co zrobimy? No po prostu to będzie seria części, gdzie to wszystko będzie przedstawione, łącznie z tym przedstawieniem tego drugiego tematu, jakim jest, czy żyjemy na zewnątrz Ziemi, czy w środku. A teraz, co chcę powiedzieć? Co chcę powiedzieć, że teraz będę omawiał dowody pozabiblijne. One są bardzo ciekawe, mało znane. I teraz tak, pierwszy taki Punkt badania sejsmiczne. To one wykazują, że skorupa ziemska pusta w środku, w cudzysłowie pusta, jest grubości w miejscu badań rzędu 2044 km. To jest taka właśnie skorupa ziemska. Nie więcej. Dalej jest po prostu przestrzeń powietrzna. Natomiast to jest taka, jakby można powiedzieć, skorupa pusta w środku. Owszem, jest kula, ale po prostu pusta w środku. I teraz badania sejsmiczne wskazują na taką konstrukcję, że właśnie to jest 2044 km. Ale skąd my to wiemy? Otóż władza radziecka w roku 1983 zleciła Instytutowi Naukowo-Badawczemu ZSRR, wtedy były czasy istnienia tego państwa ZSRR, zleciła wykonanie tych badań, czy rzeczywiście Ziemia jest pusta. Zrobiono bardzo dużo analiz różnych ludów historycznych, które właśnie ich legendy i podania na to wskazywały i niedwuznacznie mówiły o tym, że istnieje jakaś podziemna kraina. Natomiast to był jeden element, ale przy tym zrobiono badania sejsmiczne. Badania sejsmiczne, na czym może tak tutaj przybliżę tutaj słuchaczom, na czym one polegają. Wyobraźmy sobie, że robimy dziurę, znaczy dziurę, otwór w ziemi głębokości 1 kilometra. Wiercimy. Średnica około 50 cm. Na sam dół dziury wrzucamy, znaczy spuszczamy odpowiednio, tonę trotylu. Robimy kontrolowany wybuch, wszystkie czujniki ustawione w odpowiednich odległościach i tak dalej. Cała aparatura jest przygotowana, robimy odpał i badamy, jak to jest. I później echa odbijają się właśnie i cały spektr tej fali uderzeniowej, czy tego dźwięku od wybuchu przechodzi i wiemy, na przykład na tym kilometrze jest magma, na tym kilometrze jest granit i tak dalej, i tak dalej. A na tym kilometrze jest powietrze. O! To się ekranuje, odbija, ale to wszystko idzie wyliczyć. To nie jest problem techniczny przy dzisiejszych technologiach. Już w 1983 roku zrobiono takie badania i władza radziecka bardzo dobrze wiedziała o tym, że właśnie Ziemia jest pusta. To nie były tylko badania sejsmiczne, ale również te wszystkie badania historyczne tych wszystkich ludów, które były na takich starożytnych ludów, które istniały na Ziemi. I teraz co chcę powiedzieć?
Czekaj, to może ja ci przerwę na moment, bo jest jeszcze jeden niezwykle istotny element, którego jeszcze nie poruszyłeś, być może zamierzałeś. Jako odpowiedź na to, co mówisz, mamy oczywiście Ziemię, jak wszyscy wiemy ze szkoły i tak dalej, z mediów, że Ziemia jest w środku pełna, jest rozżarzona do granic niemożliwości, a tymczasem, co się okazuje, że na ową pełną Ziemię nie mamy absolutnie żadnego dowodu, a najgłębszy odwiert, jaki kiedykolwiek w Ziemi zrobiono, miał zaledwie głębokość 12 km, a Ziemia ma promień ponad 6000 km.
Dobra. Tak, to jest też bardzo ważny czynnik, bo zapomniałem powiedzieć, jaki był efekt na tych dwóch forach, a czyli na tym forum biblijnym ogólnopolskim. To były takie dwa podstawowe wnioski. Pierwszy wniosek to nauka nie wyklucza pustej ziemi. Drugi wniosek, nauka nie udowadnia pełnej ziemi. Wiesz teraz, o co mi chodzi?
Tak. Czyli mamy otwarte opcje i po prostu dowody wskazują tylko i wyłącznie na tą drugą opcję, czyli Ziemi, która jest w środku pusta.
Teraz tak. Tak jest. Natomiast co chcę tutaj, wracając do tych badań sejsmicznych, chcę właśnie powiedzieć, że to zlecenie dla Instytutu Badawczego ROMB, bo tak się nazywał, w 1983 roku, w czasach ZSRR, to zlecenie nastąpiło, wiecie skąd? Z Komitetu Bezpieczeństwa Państwowego. My wszyscy wiemy, co to jest KGB w dawnych czasach. To była, inaczej mówiąc, bezpieka. Bardzo twardy system. To właśnie bezpieka, radziecka bezpieka, czyli KGB, zleciło temu instytutowi wykonanie tego badania. I oni to zrobili. Dokumentacja jest dzisiaj, ona jest dostępna w internecie, są zeskanowane dokumenty, które tłumaczyłem. I po prostu dlatego jest na forum przedstawione do poczytania. Są zdjęcia i tak dalej, i tak dalej, fotokopie. Jest bardzo wiele innych dokumentów, które też przetłumaczyłem. Ale dlaczego to zostało ujawnione? Bo to było oczywiście wtedy tajne, ale po rozpadzie Związku Radzieckiego część dokumentacji KGB została odtajniona. I dlatego wiemy, że coś takiego było. To są, można powiedzieć, nie poszczególne, to są całe tomy opracowań na temat pustej ziemi.
Dobrze. Musimy kończyć, bo już nas czas goni, także resztę zostawimy po prostu w następnym odcinku. Dziękujemy wszystkim serdecznie za uwagę.
Dziękuję za uwagę.